Cześć kochani. Dzisiaj Openbox. Dostałam taką ładną, fajną, fioletową kopertę. Przyznam szczerze, że wiem, co w tej kopercie jest, znaczy domyśliłam się, ponieważ jakiś czas temu zgłosiłam się do programu testerów firmy John Frieda. No i ja tego jeszcze nie otwarłam, chociaż byłam mega, mega ciekawa, co tam jest i chciałam to zrobić przy Was, dlatego otwieramy. Nie ma problemu, ponieważ ta koperta jest tak zwyczajnie fajnie zamknięta. No i co my tu mamy w środku? Najpierw jakieś papierowe rzeczy. No wychodźcie. Aha. Co tutaj? Aha, herzlichen Glückwunsch, tak, gratulacje. O, z tyłu są jakieś Gutscheiny. Jakieś... Aha. 2 euro rabatu na jakieś produkty w drogeriach Rossmann, DM, Müller i Budni. No, może się przyda, jeżeli się zdecyduje na zakup tych produktów. Druga rzecz, którą mam, to jest jakaś ulotka informacyjna. Tutaj mamy produkty, opis tych produktów. O, poczytam sobie później. Aha, tutaj mamy jak wykonać loki z tymi właśnie produktami, które są do przetestowania możliwe. Tutaj mamy naturalne fale, jak zrobić. Coś jeszcze, aha. Perfekcyjna gładkość. No to też poczytam sobie później. Ale co my tu mamy ciekawego? Ach. Mamy 4 produkty, słuchajcie. I tak też właśnie miało być. No i co mamy? Ja wybrałam serię tych produktów pielęgnacyjnych, jeżeli chodzi o gładkość włosów, ponieważ ja nie chcę robić jakichś tam fal czy loków, mimo że mi się bardzo podobają. No i co mamy? Perfect Glatt Shampoo, czyli szampon z keratyną. Nie będę tutaj się zbytnio rozpisywać. To jest 50 ml. Kolejnym produktem jest odżywka, również z tej serii, ponieważ to jest jedna seria. Seria się nazywa FRIZZ EASE. Wiem, że produkty Johna Friedy w Polsce są dostępne głównie przez internet, no i są niestety dość drogie. Dlatego zdecydowałam się na wypróbowanie właśnie tej serii. Co my tu mamy jeszcze? Aha, hairspray, czyli jakiś tam spray do włosów, to jest prawdopodobnie... Aha, to jest utrwalający lakier do włosów. I mamy jeszcze Wundercore, czyli aha, maseczkę. Fajna maseczka, 25 ml. Tego jest 50 ml. No i co? Wszystko piszę tutaj po niemiecku, nie ma problemu, ja to rozumiem. To jest głęboko wnikająca, intensywnie nawilżająca maska.
No, zobaczymy. Ciekawa jestem, słuchajcie. To jest tylko zapowiedź, ponieważ chętnie zrobię recenzję tych właśnie oto czterech produktów, ponieważ John Frieda jest to taka dość znana marka, aczkolwiek w Polsce nie do końca znana, ale droga i niepopularna, że tak powiem. Ciekawa jestem, jak to w ogóle wygląda, jak to jest ze składem. Poczytam sobie tutaj na wolnej chwili, ponieważ tylko to jest zapowiedź. O, słuchajcie, ale pachnie świetnie. Pachnie świetnie ten szampon. Jak zobaczymy, jak pachnie odżywka. No, mniej fajnie, ale też całkiem nieźle pachnie. Także no, przetestuję i na pewno nagram coś, bo jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać, jeśli chodzi o moje włosy. Także no, czekajcie na filmik. Dziękuję Wam za uwagę. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie. Zapraszam jeszcze raz do subskrypcji, zapraszam do polubienia, jeżeli macie ochotę oglądać kolejny filmik, który się pojawi w przyszłości, ale ciężko mi jest powiedzieć kiedy. To na pewno czekajcie i bądźcie na bieżąco. Ja staram się nagrywać coś i dodawać dość regularnie. Także pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję jeszcze raz za uwagę. Cześć!